Chodząc ostatnio po sklepach, zauważyłam, że kilka trendów modowych znacznie wybija się, jakby to powiedzieć, naprzód peletonu. W tym miesiącu w sieciówkach bardzo modne i popularne będą kolor czerwony. Kolor czerwony wyprzedził lub nawet można powiedzieć, że zepchnął na niższy poziom kolor różowy. Czerwony jest w każdym sklepie. Ja znalazłam kilka koszul lnianych w firmie Stradivarius. Może być w wersji czerwonej, klasycznej całości lub w biało-czerwone paseczki, no lub oczywiście, jeżeli nie lubimy czerwonego, no to też są wersje bardziej spokojne, ale czerwony będzie bardzo popularny. Oczywiście we wszystkich sieciówkach, łącznie z Bershką, czy również i ze Stradivariusem, czy z Zarą, czy z Mango, są buty w kolorze czerwonym. Tak, buty również w tym sezonie najlepiej jakby były w kolorze czerwonym. Do czerwonej bluzeczki dołożyłam również czerwony żakiecik i to jest propozycja firmy Stradivarius. Ja przymierzyłam przepiękną sukienkę z kołnierzykiem czy z dekoltem, tak zwanym holter, ale ona jest, oprócz tego, że ma piękny czerwony kolor, taki krwisty, koralowy, czerwony kolor, to jeszcze w dodatku ma odkryte plecy, a tego typu sukienki, czy tego typu góry, o tak powiem góry, przedstawił w tym sezonie Yves Saint Laurent, więc jest to, jakby to powiedzieć, z najwyższej półki przełożona sukienka, piękna, w dodatku jeszcze z wiązaniem wokół szyi, cudowna, naprawdę 100 do 100 przeniesiona z Yves Saint Laurent. Ale dołożyłam jeszcze żakiet, również z tym samym kolorze czerwonym, zrobił się przepiękny zestaw. Ja dołożyłam, ubrałam, przymierzyłam srebrne sandałki, ale również w sklepie Mango można wybrać w złotym kolorze, w czarnym kolorze. Mogą być to sandałki, mogą być to klapeczki i wszystkie te opcje będą pięknie wyglądały do tej niezwykle eleganckiej sukienki. W kolorze czerwonym mamy wszystko. Od majteczek, staniczków, tanktopów, podkoszulków, sweterków, żakietów, płaszczyków. Wszystko można kupić w tym miesiącu w kolorze czerwonym.
Kolejnym trendem, który jest obecny w tym miesiącu w sieciówkach, to są bluzeczki odkrywające ramiona.
Ja przymierzam bluzeczkę w Bershce, taka najzwyklejsza bawełniana bluzeczka dla młodzieży, ale na przykład Stradivarius nazywa te bluzeczki rustykalnymi i jest bardzo duży wybór właśnie tego typu bluzeczek i w dodatku jeszcze w krateczkę, więc faktycznie rustykalny. Takie nawiązanie do wsi, do Teksasu, do spędu bydła. Tego typu bluzeczek jest znacznie więcej. Mogą być kropeczki, mogą być jednokolorowe. Wszystkie bluzeczki, które odkrywają ramiona, są super popularne w tym miesiącu. Ale oprócz tych bardzo drogich bluzeczek, bo te rustykalne kosztują 180 zł w Stradivariusie, to nie zapominajmy o Ciucholandach i o Vinted, ponieważ tam właśnie znajdują się te prezentowane bluzeczki.
Bluzeczki czy sweterki, które mają wycięcia w kształcie łódeczki. Można przerzucić na jedno ramię, opuścić na jedno ramię, można pobawić się, można zsunąć na plecy albo na jedno ramię. Te bluzeczki są w każdym sklepie. Ja przymierzyłam w Bershce taką najprostszą, najzwyklejszą dla nastolatków. Wspomniałam kwiatuszki. Tak, kwiatuszki i falbanki w kształcie kwiatuszków również są w każdym sklepie. W każdym. Sukienki z motywem kwiatowym, albo tutaj gdzieś w okolicach piersi, dekoltu, albo gdzieś na ramionach. Bluzki również muszą posiadać taki właśnie element ozdobny. Kolejny trend obecny w sklepach to buty z siateczki. Oczywiście pierwszy był słynny francusko-tunezyjski projektant Azali Alaila i właśnie on pierwszy zaprezentował tego typu obuwie. Mówię o fasonie, nie o siateczce, ale o fasonie i naćwiekował je metalowymi ozdóbkami. W tym sezonie letnim ten skórzany model zamienił się w model siateczkowy. Tego typu buty znajdziemy w Stradivariusie, znajdziemy w Bershce, znajdziemy w Mango i znajdziemy również i w innych sklepach. Kolejnym trendem, oprócz czerwonego, to będzie wielka biżuteria i jeszcze w kolorze czerwonym. Oczywiście srebrny i złoty kolor również są bardzo popularne.
Kilka lat temu firma Bottega Veneta wypuściła drop, czyli już zapewne wszyscy wiedzą, kolczyki w kształcie kropli spadającej. I tego typu biżuteria jest w każdym sklepie. Największą ilość widziałam w Stradivariusie, prawie że w każdym kolorze i w każdym rozmiarze. Tyle, że czym większe, tym lepsze. W tym sezonie letnim duża, wręcz spektakularna, wręcz teatralna biżuteria będzie bardzo popularna. A dlaczego? Dlatego, że wreszcie ściągamy te wszystkie warstwy ubrań. Już nic nie mamy koło szyi. Nie mamy czapek, szalików ani kołnierzy. Co możemy zaprezentować? Piękne kolczyki, które wydłużą naszą szyję lub po prostu dodadzą nam kobiecości. Więc jeżeli tylko lubimy biżuterię, to w tym sezonie letnim bawmy się wielką biżuterią. Kolejnym trendem zaobserwowanym w naszych sklepach, to jak już wcześniej mówiłam o filmiku o Zarze, to będą printy w zwierzęce, a najlepiej w lamparcie wzorki, tygrysie wzorki, takie kocie wzorki. I oczywiście jest wiele osób, które nie lubią tego typu wzorków. Ja też, ja się po prostu źle w nich czuję. Chyba po prostu to nie są moje kolory. Brązowy i czarny to nie są moje kolory. No właśnie, chyba o to chodzi. Ale zawsze można wykorzystać pasek wykonany w tych właśnie kolorach. I ja tak właśnie mam. Mam paseczek, chociaż odzieży jako odzieży nie za bardzo lubię, to paseczek posiadam. Można również kupić sobie buty, przepiękne szpilki. W Zarze widziałam właśnie w tego typu printy. Można buty kupić szpilki, ale troszeczkę innym kolorze. Można kupić również na przykład takie mokasynki, jak pokazywałam w sklepie polskiej firmy Bałagan. I właśnie w tym sklepie też posiadają buty w zwierzęce printy. Printy zwierzęce możemy nosić z góry na dół lub troszeczkę minimalistycznie i na przykład mieć jako nadruk tylko, przypuśćmy, na podkoszulku. I takie właśnie podkoszulki z nadrukami zwierzęcymi widziałam w Stradivariusie czy w Bershce. Kolejnym trendem zaobserwowanym w sklepach to będą podkoszulki i koszulki polo i wszystkie sweterki z kołnierzykiem. Więc bawmy się tym, że mamy koszulkę polo i w tym sezonie jest super modna. A dlaczego jest super modna? Ponieważ nawiązuje do
Stylu high society, stylu wyższych klas, tak zwanej cichej elegancji, która jest z nami od kilku sezonów. A jak jesteśmy przy stylu cichej elegancji, to również i kardigany będą super popularne. W Zarze są na przykład z krótkim rękawem i rozpinane na guziczki, w dodatku jeszcze w jasnym kolorze różowym. Ale kardiganki tego typu, czyli z guziczkami z przodu i pod szyjkę w formie takiej zaokrąglonej, są z nami już od kilku sezonów, bo również i one wpisują się w styl cichej elegancji. Więc jeżeli jeszcze nie kupiłaś kardigana w tej formie, to zachęcam w tym sezonie, bo również i kardigany w różnych opcjach i w różnych kolorach są w każdym sklepie. Pamiętajmy również, że jeżeli będą tutaj, przypuśćmy, jakieś piękne, ozdobne guziczki, tak jak w tym przypadku, to ta prosta linia spowoduje, że optycznie się wyszczuplimy i troszeczkę dodamy sobie wysokości. A poza tym tego typu okrągłe zakończenie kardiganu sprawi, że obojętnie jaką posiadamy twarz, owal twarzy, czy będzie to okrągła, czy prostokątna, czy serduszko, to i tak będziemy dobrze wyglądać, bo jest na tyle uniwersalny. Kolor, jaki nam się podoba, a jeżeli faktycznie szukamy dobrych jakościowo kardiganów, to zachęcam na zajrzenie do naszego krakowskiego sklepu Kaszmir lub na ich stronę Belfama i tam można znaleźć swetry i kardigany wykonane z wełny, z kaszmiru czy z dodatkiem jedwabiu. Super modne są żakiety, tyle że w sezonie wiosenno-letnim możemy te żakiety zamienić na żakiety, ale bez rękawów, a w dodatku jeszcze z paseczkiem. I tego typu żakiety, jakby żakiety bez rękawów, można znaleźć w każdym sklepie, łącznie z młodzieżowymi. Mam nadzieję, że przybliżyłam Paniom te najnowsze trendy, które myślę, że będą gdzieś obowiązywać gdzieś około miesiąca, a że będą obowiązywać przez miesiąc, więc zapraszam wszystkich, jeżeli faktycznie podobają nam się tego właśnie typu trendy, to zapraszam, bo za miesiąc może być już tych ubrań mniej. Mam nadzieję, że przybliżyłam Paniom takie trendy, które będą nam towarzyszyć w tym miesiącu do kolejnej dostawy, do zmiany aranżacji. Są to piękne trendy, czerwony, super trend, piękne buty. Zachęcam wszystkich, jeżeli nawet nie do kupienia, ale po prostu do zajrzenia i zobaczenia, jak się zmieniają te trendy bliżej lata. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, no i oczywiście zapraszam do kolejnych filmików.